Witam serdecznie wszystkie barany i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na grudzień 2020. Ostatni miesiąc 2020 roku, oby był pomyślny. Będziemy sprawdzać, co tam dla Was. Pamiętajcie natomiast, że jest to czytanie ogólne, dlatego nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje czytania prywatnego, to zapraszam Was do opisu pod filmem. Tam znajdziecie mojego maila, na którego możecie się ze mną skontaktować i wszystkiego się tam dowiedzieć. Zapraszam Was też na Instagrama. I pojawił się filmik typu wybierz kartę, także jeżeli jeszcze tego filmiku nie widzieliście, a bylibyście zainteresowani, żeby sprawdzić, co do końca 2020 roku dobrego przyjdzie do Was, to tam Was też odsyłam. I będziemy testować nowy rozkład. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak te nowe rozkłady będą się sprawdzały. Popatrzymy, bo szczerze Wam powiem, że już mi się trochę przejadł krzyż celtycki, więc zrobimy sobie troszeczkę inaczej. Ale zaczynam klasycznie od kart anielskich. Zobaczymy, co tutaj. Kochaj najpierw siebie, mój drogi baranie. Twój szacunek do własnej osoby sprawia, że przyciągasz więcej miłości. A tutaj pomocni ludzie. Słuchajcie, stawiajcie na siebie. Stawiajcie bardzo mocno na siebie, na miłość do siebie, na poszanowanie swoich poglądów, stawianych sobie założeń, stawiania granic, które będą Was broniły. Są ludzie wokół Was, którzy Wam w tym mogą pomóc, czy specjaliści, czy po prostu jakieś bliskie Wam osoby lub osoby przypadkowe, które mogą Wam naprawdę zaproponować coś, co akurat w danym momencie będzie Wam idealne. Dlatego, no cóż, grudzień powinien stanąć pod znakiem dbania o własne dobro. Nie chodzi o jakby jakiś egoizm czy egocentryzm, natomiast chodzi o to, żeby szanować siebie, wymagać tego od innych i kochać siebie, stawiać siebie na wysokim miejscu we własnym życiu, nie na końcu kolejki, na szarym końcu, najpierw wszyscy, a potem dopiero ja, tylko w naszym własnym życiu, a w zasadzie w waszym, bo to czytanie dla was barany, powinniście stawiać na siebie. A im bardziej szanujecie siebie, własne ja, tym więcej przyciągacie tego od innych. Czy to w partnerstwie, czy w przyjaźni, czy w rodzinie, czy w jakiejkolwiek innej tam formie, która Was interesuje. Czy w pieniążkach oczywiście, we wszystkim, we wszystkim. No i dobra, co w przeszłości, moje drogie baranki? Paź mieczy, Arcykapłanka, as buław. Co teraz? Wisielec, paź buław, wieża odwrócona. A czemu ona jest odwrócona? Przecież ja nie odwracam. I co przychodzi? As denarów, 10 denarów i 9 buław. Pod spodem karta mocy. Być może osoba spod znaku lwa gdzieś koło Was jest jakaś, powiedzmy, istotna i oczywiście nie musi to być osoba spod znaku lwa, bo ta karta ma zdecydowanie więcej znaczeń niż przypisania astrologiczne. Natomiast często pytacie o te znaki, także ja o nich również informuję. Dużo pożądania, dużo takiej energii brania czy odpowiedzialności też za coś i brania spraw we własne ręce. Karta mocy mówi o tym, że takim podszyciem tego miesiąca powinno być, powiedzmy sobie, zapoznanie się ze swoją własną mocą, z własnymi waszymi zdolnościami, możliwościami, jakie niewątpliwie macie, bo przy karcie mocy to jest widoczne. To, co ona tutaj robi, to nie przychodzi każdemu z łatwością i wy w sobie macie również wasze jakieś tam unikalne cechy, które czynią was silniejszymi od innych w takim dobrym sensie, w takim sensie wyróżniającym. I czasem jest tak, że my tą swoją moc, tą swoją siłę albo pomijamy, albo specjalnie nie chcemy jej wykorzystywać, nie chcemy brać odpowiedzialności za to, czym jesteśmy obdarzeni. Bo jak udajemy, że tego nie widzimy, no to znaczy, że tego nie ma, nie muszę tego wykorzystywać i nie muszę za to potem odpowiadać, tak? Ale to takie, wiecie, dygresja na temat tego, co pod spodem, bo to, co na stole, nas dużo bardziej zdecydowanie oczywiście interesuje, moje drogie baranki. A zaczynamy od przeszłości, tak? No już idźmy chronologicznie. Macie w ogóle tutaj dwa asy, czyli jakieś nowe początki, takie, wiecie, nowe początki, które mogły się zacząć jakiś czas temu, ale nie jakoś bardzo dawno, tak bym powiedziała. Coś, co zaczyna się jako typowy, typowy, typowy romans, tylko i wyłącznie. Tutaj może się przerodzić w coś stałego. Ale to jest klucz. Tutaj, zanim przejdziemy z tego do tego, to nie jest nieuniknione, nieunikniona jest teraźniejszość, ale wiatr wieje mocny. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie.
Wichura, normalnie. Dobra, pomijamy wichurę, lecimy dalej. Paź mieczy, arcykapłanka i as była w przeszłości. No jakaś taka energia, oczywiście bardzo seksualna, mogło być dużo podobania się sobie i takie kontakty bardzo żywiołowe, natomiast niekoniecznie na jakimś zaawansowanym stopniu zaangażowania, tak bym to nazwała. Raczej bardziej podchody, bardziej seks, bardziej spotykanie się takie w ukryciu, nawet bym powiedziała, bo tutaj arcykapłanka i paź mieczy to są karty ukrycia. I też mogło być tak, że ktoś Was, powiedzmy, namierzył, tak? Gdzieś coś zobaczył, czy tam na Facebooku, czy na Instagramie jakieś zdjęcie, jakiś komentarz, czy też Wy grzebaliście tak długo, tak długo grzebaliście w czyichś profilach, aż znaleźliście coś, co teraz mogło zatrząść rzeczywistością. No bo jak się grzebie, chce się znaleźć i się znajdzie, to potem trzeba się z konsekwencjami tego zmierzyć niestety. Więc mamy dwóch paziów, może być osoba młodsza od Was również, ale oczywiście nie musi. I słuchajcie, no przeszłość swoją znacie, tak? Wiecie, jak było. Arcykapłanka może mówić o tym, że to Wy jesteście po tej stronie ukrywanej, ukrywającej się, lub też coś było przed Wami ukrywane. Można to czytać oczywiście, tak, dwojako, no bo zależy to wszystko od Waszej sytuacji, to jest czytanie ogólne i nie ma opcji takiej, żebym ja trafiła na 100%, tak, we wszystkich, więc może być różnie. Natomiast troszeczkę mam jakby wrażenie, że nieważne z której strony by to ugryźć, jest jakieś doszukiwanie się sekretu. Jeżeli Wy coś wiecie na przykład na jakiś temat jakikolwiek i to jest informacja taka powiedzmy na wagę złota, ale wy tylko Wy to wiecie i nikt więcej i Wy się tym nie dzielicie, albo macie jakiś sekret przed kimś, albo nie mówicie o swoich planach na przykład wszystkim i tak dalej, to ktoś bardzo mocno może chcieć, słuchajcie, się dowiedzieć, o co chodzi, co Wy ukrywacie, co Wy macie takiego, czego oni nie mają, jaką informację Wy posiadacie, której oni nie wiedzą. Oczywiście analogicznie może się to tyczyć jakby na odwrót, tak? Że ktoś coś wie, a Wy chcecie wiedzieć, co ta osoba wie, tak? Masło maślane. Nieważne, ale wiecie, o co chodzi, tak? I to jest coś takiego bardzo porywającego. Czyli oczywiście może być romans, może być jakiś pomysł, bo to może chodzić o pracę, może chodzić o miłość, o cokolwiek. Jest coś wartego uwagi, takiego ekscytującego, I to nie jest jawne. Takie mam wrażenie. I ktoś próbuje się dowiedzieć, o co tu chodzi. No i tak, przechodzimy do teraźniejszości, czyli do wisielca, pazia buław i karty wieży. No zaczyna się robić grubo. Zaczyna się robić grubo w tym momencie, bo wasze jakby tutaj działania na razie są bardzo takie, taka stagnacja raczej. Nic poważnego, tutaj pozostajemy dalej w energii buławowej, w energii takiej bardzo młodej, asowej, no bo paź to jest początkująca, że tak powiem, energia, czyli na ten moment nie ma jakiegoś mega rozwoju tej sytuacji. Nie ma tutaj jakichś nie wiadomo jakich deklaracji, czy czegokolwiek w tym rodzaju. Raczej dalej jest zabawa i skakanie z kwiatka na kwiatek, jeżeli już. Czyli jeżeli macie romans z kimś i oczekiwalibyście, że ta osoba się zadeklaruje, no to na razie tego nie ma. I wrażenie moje jest takie, że na tyle ta sytuacja jest zatrzymana, na tyle ta sytuacja jest zawieszona, że potrzebuje takiego zatrzęsienia w posadach. Dlatego pokazuje się karta wieży, bo nie wiem, czy to już przyszło do Was, czy dopiero zaprowadzicie tę zmianę, no bo to jest teraźniejszość. Natomiast potrzeba absolutnego zrewolucjonizowania tego, co się dzieje. Przy wieży nie ma możliwości wisielca. Chyba że chcecie, żeby Wam wszystkie gruzy na łeb spadły, no to wiecie. Ale nie można przy karcie wieży być obojętnym na to, co się dzieje. Trzeba zareagować. I teraz karta wieży może mówić o tym, że Wy zakończycie tę relację, tak? No bo nic z tego nie ma. Nie mam żadnej deklaracji, nie mam niczego, za co mogłabym się złapać, czy za co mógłbym się złapać, co ta osoba mi proponuje, czy co ta praca mi proponuje, czy cokolwiek, tak? Więc rzucam to, odchodzę od tego na rzecz pięknych, pięknych energii. Bo as denarów w przyszłości, 10 denarów w przyszłości, to jest miodzik. Miodzik. Piękna energia. W porównaniu do tego, co tutaj było, to macie potencjał, żeby być w relacji, czy w sytuacjach ogólnie, bo to oczywiście nie jest czytanie miłosne, które będą dawały spełnienie od początku do końca. Zobaczcie, as denarów do dziesiątki denarów. To jest komplet. To jest już wszystko zebrane. To jest relacja stała, to jest zaangażowanie, to jest rodzina, to mogą być zaręczyny, to może być dom, jakieś mieszkanie, kupowanie razem, wchodzenie na taki wysoki poziom zaangażowania.
Natomiast ja jakieś przeświadczenie mam, że to nie jest tą osobą, z którą Wy teraz obcujecie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ja nie widzę od nich propozycji jakichś takich konkretnych. I Was to zmęczy. Zmęczy Was to, że oni na przykład wybierają swoją rodzinę ponad Was i nie będziecie go chcieli. Rzucicie to w kąt, powiecie: cześć, pa, do widzenia się z Tobą, żegnam, idę w swoją stronę, stronę swojej dziesiątki denarów, której z Tobą mieć nie będę. I moje kochane barany, jedyna rzecz, którą ja jeszcze mogę dodać na temat tego czytania, bo tutaj macie piękną energię na odchodne, tak? Czyli to, w co wychodzicie, to jest cudo. To jest as denarów, czyli zalążek czegoś, co może dać właśnie tą dziesiątkę, jeżeli się nie poddamy. Ale nie chcę, żebyście wymyślili, o, to czyli nie mogę się poddać no nie mogę poddać się w związku z tym człowiekiem, bo inaczej nie będzie z tego dziesiątki denarów. Słuchajcie, i bardzo ważna rzecz, którą teraz powiem, bo nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyście wy się trzymali kurczowo człowieka, którego wszystkie informacje na temat jego życia musicie się dowiadywać z social mediów, z relacji znajomych i musicie grzebać 3 godziny dziennie, siedzieć w komputerze albo telefonie i sprawdzać, z kim on dzisiaj wyszedł, co on dzisiaj robił, bo nawet się nie raczy odezwać być może do Was, kiedy nic od Was nie chce, kiedy Wam nie chce asa buław zaproponować, tak? Bo tutaj poza buławami to średnio, średnio, tak? Dosyć tego. Dosyć tego. Wy zasługujecie na asa denarów, zasługujecie na dziesiątkę denarów, na piękną energię i nie możecie z tego rezygnować. Dlaczego? Bo macie najpierw siebie kochać. I macie osoby, które Wam w tym pomogą. Osoby, które są szczere w Waszym otoczeniu. Patrząc na te karty, uważam, że takie osoby, które Wam naprawdę mogą pomóc, oczywiście to nie będzie dla wszystkich, ale dla części z Was, takie osoby, które Wam mogą pomóc, to są osoby z Waszej rodziny bliskiej, czyli na przykład rodzice, rodzeństwo, nie wiem, dziadkowie, jeżeli tak jeszcze macie ich blisko siebie. To są ludzie, z którymi Wy macie jakieś właśnie więzy krwi, z którymi macie też takie bardzo zażyłe stosunki. Oni Wam, myślę, jeżeli na przykład dostaliście jakieś rady od nich, no i oczywiście to też nie będzie do wszystkich, ale do części z Was, warto jest posłuchać jakiejś osoby starszej, mam wrażenie, albo doświadczonej życiowo.
Takie mam wrażenie, że warto by było posłuchać takiej osoby, że są pomocni ludzie tak wśród Was, szczególnie starsze osoby, które mają to, co Wy chcecie mieć, bo słuchać rad osób, które nie mają tego, co Wy chcecie mieć, to jest bez sensu, no przecież oni nie mają tego, co Wy chcecie, więc co oni Wam mogą poradzić? Żebyście mieli życie takie, jakie oni mają, a Wy takiego nie chcecie, no to bez sensu. I rada najważniejsza z najważniejszych, kochaj najpierw siebie. Na środek to położę i patrzcie na tą kartę i wsiąkajcie tą energię w siebie jak gąbka. Miłość do siebie, miłość do siebie, miłość do siebie, jak mantra. Kocham siebie, kocham siebie, kocham siebie. Jestem u siebie na pierwszym miejscu. Bo jeżeli wy postawicie na pierwszym miejscu osobę, która was trzyma w pozycji wisielca, to już w tej pozycji zostaniecie. Póki się nie odważycie na wieżę, to będziecie tak wisieli i to może nigdy nie nadejść, jeżeli na to pozwolicie. Ale jeżeli będziecie siebie szanować, szanować swój czas, swoje emocje, swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, swoje pieniądze i samego siebie jako człowieka, jako ja, to wtedy możecie się spodziewać szacunku od innych dopiero. Ale jak pozwolicie innym, żeby was nie szanowali, to oni to będą robili. Bo tak po prostu jest. No ludzie tacy są i dobrze o tym wiecie. Jak komuś pozwolicie sobie wejść na głowę, to on na tą głowę wejdzie i jeszcze będzie po niej skakał. Więc tego sobie, moje drogie barany, nie róbcie. Obrońcie się przed tą energią, póki jeszcze jest na to czas. Bo tutaj niestety, ale nic konkretnego na ten moment, oczywiście to jest tylko i wyłącznie czytanie miesięczne i to jeszcze ogólne, nie prywatne, ale to nie wygląda obiecująco, nie wygląda rozwojowo w jakimkolwiek stopniu. Fajna zabawa, fajny seks, owszem, tak, jak najbardziej, ale z tego dziesiątki denarów nie będzie. Jeżeli pozwolicie, żeby ta energia tak dalej wyglądała, bo być może jest tak, że wy z tą osobą możecie stworzyć coś fajnego, stałego, ale nie na takich zasadach, jak to jest teraz. Nie jeżeli pozwalacie się sobą bawić, nie jeżeli pozwalacie przychodzić im, kiedy się podoba i wychodzić, kiedy im się podoba i jeszcze mówić, że tak, świetnie się bawię, jak ty mnie tak zostawiasz na 10 dni, potem wracasz, potem zapomnisz o mnie, potem przypomnisz i tak dalej. No to nie będzie grało. To nie będzie grało nigdy. To tak już zostanie. Jeżeli chcecie, żeby z tego coś wynikło, to ta wieża musi runąć. Ten schemat, który teraz prowadzicie w tej relacji, to musi absolutnie upaść całkowicie.
Przerażająca wizja, co? Nikt nie lubi, jak im tak coś upada, trzeba coś rozwalić. No wiemy, że to nie jest przyjemne, tak? Wiemy, że to nie jest przyjemne. I nie da się wmówić, że tak jest, ale bardzo uwalniające i popychające do przodu. A już jesteście na skraju wyczerpania, więc prędzej czy później i tak będziecie chcieli to zrobić. Moje drogie barany, ściskam Was mocno. Mua, buziaczki. Mam nadzieję, że taki nowy format Wam się podobał, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Pamiętajcie o komentarzach, o łapkach, o subskrypcjach. Ściskam Was mocno. Całuję. Cudownego miesiąca, wesołych świąt, jeżeli je obchodzicie. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.